Cześć, mam na imię Edek i witam Was na kanale firmy Aplauz. Jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem takich marek audio jak między innymi Q S C, Alcons, Neumann Berlin czy Sennheiser. I tak w naszych poprzednich materiałach na tym kanale staraliśmy się przybliżyć Wam legendarne mikrofony Neumanna czy też kultowe słuchawki Sennheisera. Natomiast tym odcinkiem rozpoczynamy kolejny cykl filmików poświęconych najistotniejszym rozwiązaniom mikrofonowym marki Sennheiser. A na pierwszy rzut idzie mikrofon D M jeden. Jeśli pamiętacie z naszego cyklu filmów o historii marki Sennheiser, link do pierwszego odcinka znajdziecie w prawym górnym rogu waszego ekranu. Ta niemiecka firma została założona przez Fritza Sennheisera tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Wraz z kilkoma inżynierami z Uniwersytetu w Hanowerze Fritz założył firmę, która pierwotnie nazywała się labor W. Nazwa pochodziła od miejscowości pod Hanowerem, a właściwie małej wsi Wennebostel, gdzie Sennheiser pracował podczas wojny. Po wojnie pracownia Fritza została zajęta przez wojska brytyjskie, które pod groźbą kary śmierci zdelegalizowały badania, zamknęły laboratorium i skonfiskowały sprzęt. Wkrótce wojska ruszyły dalej, a Sennheiser postanowił jednak wrócić do swojej starej miejscówki i ze swoimi współpracownikami zaczął produkcję woltomierzy lampowych, jakość których była na bardzo wysokim poziomie, co zaowocowało współpracą z takim gigantem jak Siemens. Ten potentat telekomunikacyjny zapytał następnie Sennheisera, czy mógłby wyprodukować dwieście egzemplarzy specjalnego mikrofonu przeznaczonego na potrzeby radia, którego były dostawca Siemensa z Wiednia, firma Henry Radio, nie była w stanie dostarczyć, ponieważ ich fabryka została zniszczona w trakcie wojny. Sennheiser podjął się tego zadania, korzystając z maszyn, które nie zostały zdemontowane przez aliantów. Kopiowanie mikrofonu okazało się bardzo pracochłonne, ponieważ trzeba było dokładnie przestrzegać projektu. W przeciwnym razie jakość dźwięku uległaby pogorszeniu. I takim oto sposobem w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Labor W wyprodukowało pierwszy mikrofon D M jeden na zamówienie Siemensa. Niektóre źródła podają, że Fritz Sennheiser kiedyś przyznał, że nigdy nie zacząłby robić mikrofonów, gdyby Siemens go o to nie poprosił. D M jeden był dokładną kopią dynamicznego wszechkierunkowego mikrofonu Henry Radio H M jeden. Podobnie jak oryginał, produkt Labor W nie miał żadnych innych oznaczeń poza numerem seryjnym. Zakres częstotliwości wynosił od trzydziestu do dziesięciu tysięcy herców, a impedancja wynosiła pierwotnie dwadzieścia pięć ohmów, ale w późniejszym czasie zostało zmienione na dwieście ohmów, aby odpowiadać bardziej nowoczesnemu sprzętowi radiowemu. W oparciu o ten projekt Sennheiser wyprodukował w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku swój pierwszy mikrofon własnego projektu, D M dwa. Mikrofon ten miał całkiem przyzwoite parametry z pasmem przenoszenia od pięćdziesięciu do ośmiu tysięcy herców. Miał bardzo ładną i gładką średnicę oraz nie był ostry w wysokich tonach, zachowując ogólnie zrównoważony charakter brzmienia. Ale co było jeszcze bardziej istotne, można było go produkować znacznie łatwiej i szybciej. Według producenta miał być to mikrofon uniwersalny zarówno do nagrywania mowy, jak i muzyki. Można powiedzieć, że D M dwa był mikrofonem wielozadaniowym. Dzięki dodatkowym akcesorium. Można było go postawić na stole, zamontować na statywie lub też zawiesić na kablu do nagrywania orkiestr. Ogromnym plusem z użytkowego punktu widzenia było to, że kapsuła stanowiła odrębną część i można było ją szybko i samodzielnie wymienić bez specjalistycznych narzędzi. Obudowa była wykonana ze stopów lekkich metali i anodowana na czarno. Mikrofon był oznaczony logiem Siemensa, ale sprzedawany był także z logotypem labor W i szybko stał się popularny wśród reporterów i stacji radiowych. Ponoć nawet dziś D M dwa brzmi całkiem dobrze, co może świadczyć o jakości, od której Sennheiser rozpoczynał swoją firmę. Podsumowując, można powiedzieć, że prawie osiemdziesiąt lat historii firmy w branży mikrofonowej jest poniekąd dziełem przypadku, a pierwszy mikrofon wyprodukowany przez Sennheisera D M jeden był kopią innego produktu na zamówienie Siemensa. Z kolei pierwsza autorska konstrukcja firmy z Wennebostel, mikrofon D M dwa, odniósł ogromny sukces w branży nadawczej i ostatecznie zapoczątkował wielki sukces Sennheisera. Model ten stał się podstawą wszystkich kolejnych konstrukcji mikrofonów labor W i doprowadził do powstania słynnego M D dwadzieścia jeden, klasyka z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, o którym porozmawiamy w następnym odcinku. I na tym kończymy nasz dzisiejszy materiał. Dziękuję za Waszą uwagę. A jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za łapkę w górę i suba. Dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!